Tajemnicy, nie, o, bardzo podoba mi się.
Proszę panią, niech się dzieci uczą, jak się starsi bawią.
Tak, jak się ptasie fotografuje. Tylko tak pan ukryje tego ptasia, żeby on nie był taki oczywisty. O, pan miał tak fajnie zrobione wcześniej założonym kątem oka.
Proszę panią, pewien dziennikarz kiedyś jak zobaczył u mnie ptaka, to później znalazłem się na łamach Dziennika Bałtyckiego i Głosu Wybrzeża.
Tak. Co, ja muszę tego ptasia... Może pan tą reklamówkę, gdzie był ptaś tam z powrotem?
Proszę panią, ta reklamówka zawiera tajemnice służbowe. Tu NKWD i UB po prostu ma dokumenty. No dobra, no to już dobra, no. Czego się nie robi kobietom?
Prawda?
Kobieto, kobieto, choć tyle masz wad, bez ciebie cóż wart, cóż wart byłby świat. Kobieto, kobieto, gdy zrobić coś chcesz, nie wahasz się użyć podstępu ni łez. Kobieto, kobieto, sto spraw co dzień masz, do męskiej kieszeni tysiące dróg znasz.
A jeszcze pan mi tak raz to zaśpiewa, tak pan pięknie gestykulował.
O, szkoda, szkoda.
To ja pani zaśpiewam inaczej.
Dobra.
Umówiłem się z nią
Na dziewiątą, tak mi do niej
tęskno już. Pójdę, wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż.
Szefa
Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie mama i w mordę strzeli. I umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Tam torba moja? Super.
Bo umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Pójdę, wezmę od szefa konto,
Kupię jej
bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer,
Księżycową
jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Bo taki jestem,
Zimny
Zimny
zimny i
drań,
drań.
dobrze mi z tym.
Bez dwóch zdań.
bez dwóch zdań,
Bo w tym jest rzeczy sedno.
że jest mi wszystko jedno,
I wszystko jedno.
Już taki jestem, zimny.
taki jestem, zimny drań.
Kto mi z państwa tu zazdrości, mej rodzinki, wujków, cioć, powiem krótko
Nie? Tak,
Ja mam za mało miejsca.
i najprościej, gwiżdżę na nich do stu stokroć,
A, trzeba tak.
Tylko chciałam Scenografię zepsułaś, Ewa.
ale...
Ona zawsze myśli na
Scenografię, pani zdjęcie. A to może pani mąż?
To jest tajemnica.
Proszę panią. Proszę panią.
Bo pani się chwali swoim, to ja się nie będę chwalić.
Bo wiecie, no ja tak...
O, zaraz, zaraz. A ja, słuchaj no, karmisz mnie z dłoni, karmisz piersią, karmisz, no więc czego chcesz?
Ale ja przepraszam, ja żebym się tak chciała czyżym pozachwycać
Ja bym chciała się przysiąść.
No ale słusznie.
No niech pani się zachwyca.
i wrócić do swojego.
Niech pani się zachwyca.
Bo nie, daj spokój.
Ale pan się oberwie w domu normalnie, ja po prostu będzie pan przez noc skakał.
Proszę panią, to mi raz nie da, no, co mi za problem.
Gorzej radzi sobie z teściami.
Może trzeba teściową zmienić, słuchajcie.
No.
Proszę panią,
No.
na mnie już się poznały wszystkie kobiety i mają mnie dość.
Naprawdę?
Naprawdę. I ja uważam, że moja mama kiedyś wyjawiła całą prawdę.
No.
Bo moi przyjaciele mojej mamy powiedzieli, niech pani go weźmie, jak przyjechał jako syn o 600 kilometrów, no wiemy, że pani go tak chwali, to niech będzie z nami. Ale moja mama miała trochę inne zdanie tym razem.
No.
I mówi, słuchajcie, wy go nie chwalcie, bo kto jak kto, ale każda matka wie, co ma. I ja wam powiem, że to jest moje kochane półdiable. Przecież nie pomyliła się, powiedziała tylko prawdę.
U mnie, bo ja pochodzę ze wsi, u mnie jest takie powiedzenie, bo mój tata bardzo chciał mieć syna, a ma trzy córki. Tatę znam, mamę znam, ona nie jest, mamę znam, tatę znam, ona nie jest ukradziona.
A taty nie znam. I słusznie. Proszę panią, ale jak pani pochodzi ze wsi, to ja pani powiem, mnie też słomactwo tu wychodzi. Ale po prostu, co ja za to mogę? Ale za to sobie śpiewam. Jakżem się zalicą, mówili mi panie, jakżem się ożenił, do roboty chamie.
To z jakiej to wsi?
Jakżem się zalicą, to kluski na kluski, jakżem się ożenił, to boszczyk żledziuszki.
No.
U mojej teściowy wszystko po francusku, zegarek na ścianie, dziwka na łańcuszku. <laughs> Proszę panią, ja się bałem, że pan mnie tutaj zaaresztuje, bo tak groźnie wyglądał ten przechodzący.
Wesoły pociąg.
To ja już jestem grzeczny cichosza.
Ja bardzo chciałam w ogóle, moi drodzy Państwo, podziękować, że jesteście tak otwarci. Bo to jest niesamowite.
My jesteśmy wolni ludzie i dlatego.
Bo to jest niesamowite, że w dzisiejszych czasach my jeszcze ze sobą potrafimy rozmawiać, a nie tylko w tych telefonach siedzieć.
Proszę panią, ja pani zdradzę tajemnicę.
I bardzo lubimy rozmawiać. Bardzo lubimy rozmawiać.
Proszę panią, ja zdradzę pani tajemnicę. Jedziemy po pięknym, patriotycznym spotkaniu.
Tak.
Było cudownie na krakowskim
Na krakowskim Przedmieściu.
W Warszawie.
Przedmieściu w Warszawie.
Tak.
Przy prezydencie.
I chcę pani powiedzieć, tam byli ludzie z całej Polski. Sam Bóg nam błogosławił kroplami deszczu. Było naprawdę cudownie. Wracamy szczęśliwi. A ja nawet powiedziałbym, mam prawo powiedzieć wyjątkowo pięknie, że dziękuję moim przyjaciołom, ponieważ, proszę panią, przyjechałem do Warszawy, jestem najedzony, napity i proszę panią, wracam z powrotem i nikt nie chce ode mnie pieniędzy, bo wiedzą, że jeszcze ludzie u mnie mają.
Takie hasło było.
Co tu dzisiaj taki ruch jest?
No. Powiem szczerze, że to jest, ja od razu zwróciłam na Pana uwagę, bo to jest bardzo już takie, rzadko kiedy spotyka się takiego mężczyznę i to jest w ogóle niesamowite i tak sobie potrafiłam.
Proszę panią, w Gdańsku moi przyjaciele mają, może nie przyjaciele, ale moi znajomi mają nieco inne zdanie.
Odmienne zdanie.
<laughs> Proszę panią, ja na przykład 2 tygodnie temu byłem we Wrocławiu na strzelnicy i strzelając w pewnym momencie zobaczyłem portret Tuska. No mówię, kurwa, strzelaj, bo teraz trafisz. I trafiłem.
O, i pociąg stanął, tak?
I trafiłem. Proszę panią, proszę sobie wyobrazić, że miałem lepsze wyniki jak <laughs> niektórzy moi koledzy, a ja już się zawsze śmieję, że ja już jestem raz, że wiekowy, bo ja jestem małolat, jak pani widzi, ponieważ mało brakuje do setki.
Tak wyobraźnia zadziała.
Naprawdę?
Serio.
Naprawdę?
No.
Pani żono, mało mu brakuje do setki?
Andrzejku, Andrzejku,
Niedużo już.
Teodor Kudła.
o, niech pani posłucha, niech pokaż pani, jak pani zobaczy, to się wystraszy.
Zaraz zobaczymy, ile osób to obejrzało.
Na Facebooku ma swoje konto też. Także.
To
Ale ja chcę pani powiedzieć,
Czy my jedziemy w inną stronę?
proszę panią,
Bielsko-Biała.
ja uważam, że życie jest zbyt trudne, żeby jeszcze być ponurakiem.
Usłyszałam Bielsko-Biała. Gdzie my jedziemy? A to...
W dobrą stronę
Jakiś
Proszę panią,
jedziemy.
inny pociąg, no.
staram się żartować.
My jedziemy na północ, także spoko.
Zawsze staram się, żeby ludzie mogli się uśmiechnąć.
Nie szalej, kobieto.
Ja powiem pani szczerze, ja kiedyś bawiłem się w artyzm.
Aha, że można się gdzieś przesiąść.
Kiedyś śpiewałem w filharmonii, śpiewałem w niektórych operach, śpiewałem w Baronie Cygańskim.
A czemu chcesz się przesiadać?
No bo usłyszałem Bielsko-Białej.
A pani Danuta Baduszkowa, dyrektorka Teatru Muzycznego w Gdyni, nie mogła mi wybaczyć do śmierci, że ja nie chciałem podpisać kontraktu w jej teatrze. Dlaczego? Bo ja kocham arie operowe. Uważam, opera jest najwyższym kunsztem śpiewaczem. I proszę panią, kiedyś jeden z profesorów powiedział, niech pan zmieni zdjęcie, bo nie pasuje do pańskiej wymowy. No, ja w pełni się z nim zgadzam, on ma rację. Proszę panią, najpierw w studio, jak nagrywałem pierwszą płytę,
To z dzisiejszego dnia. Taki wycineczek tylko, nie? To my, to my. No to może już być koniec. Tak chwilkę nagramy.
ale powiem pani szczerze, było nas ludzi mimo wszystko sporo, choć nie powiedziałbym za dużo, ale nikt nikomu nie powiedział przykrego słowa. Wszyscy traktujemy się jak przyjaciele, wszyscy traktujemy się jak ludzie, którzy się znają, cenią, wiedzą, za co wzajemnie się szanują.
No. Niech będzie.
A szanują się za to, że kochamy Polaków i Polskę.
Jestem głucha, ale mi daje po uszach.
Wie pani, jak moje zdanie i moje motto życiowe brzmi?
Ja myślę, że nie pękną ci bębenki.
Najtrudniej być Polką i Polakiem na polskiej ziemi.